Wielu z nas mierzy się w życiu z wieloma wyzwaniami, ale jednym z najgorszych jest chyba podjęcie decyzji, czy komuś wybaczyć, czy nie. Słuchaj, ja powiem Ci tak. Nigdy w życiu nie wybaczyłbym komuś, kto zrobił mi coś, czego ja sam bym mu nie zrobił. Rozumiesz, o co mi chodzi? Chodzi o takie świństwo, o coś takiego, czego najgorszy wróg by ci nie zrobił. I zdarza się często tak, że nawet najbliżsi traktują cię czasami gorzej niż twoi wrogowie. I wtedy przychodzi pytanie, czy wybaczyć. Powiem ci otwarcie, ja nigdy nie wybaczę człowiekowi, który skrzywdzi mnie tak mocno, że nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Nigdy w życiu nie wybaczę komuś, kto tak naprawdę zrobił to z premedytacją i użył takiej broni, której ja nigdy nie wziąłbym do ręki. Bo prawda jest taka, że jeżeli ktoś zdobył się na taki czyn, jeżeli ktoś jest zdolny do tak złych rzeczy, to przebaczenie nic tutaj nie zmieni. Bo ten człowiek na zawsze już pozostanie takim człowiekiem. Kto raz dotyka takiej złej mocy, niestety bardzo często w niej po prostu znika. I potem będzie cię przepraszał, tak. Ale prawda jest taka, że istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że zrobi to ponownie.